I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Atomowej Pogody. Eee, gra się zwiesiła na moment, ale nie szkodzi. Dobra, już wszystko jest w porządku. Co będziemy w tym odcinku robić? Na początku e, mamy w ogóle taki, taki główny cel w sumie.
Słucham.
Teraz e, odwiedzić stalkerów po drugiej stronie mostu, właściwie wiaduktu kolejowego.
Zacznij mówić.
Natomiast tak sobie myślę, żeby jeszcze, zanim tam pójdziemy, żeby jeszcze pogadać tutaj ze znajomym...
Obudź się.
Cicho. Żeby pogadać tutaj ze znajomym stalkerem, Wilkiem. Nie wiem, czy go pamiętacie z pierwszej części. E, tak, oto właśnie on w pierwszej części nie nosił, e, nie nosił maski. Także można było zobaczyć jego facjatę. No i dobra, co tam ma nam do powiedzenia? To wioska nowicjuszy, a nie obóz najemników, koleś. E, no i co ja na to poradzę? Co ja mam na to poradzić? Okej. Sidorowicz dał mi robotę. Muszę zajrzeć do bazy stalkerów. Czy to dobrze, że mu się chwalimy naszym zadaniem?
Придешь вечером,
To zaraz po drugiej stronie nasypu kolejowego. Stalkerzy mają tam istny raj. Aha, no dobra, dzięki. To jeszcze tylko zobaczymy, czy ma coś do przehandlowania ciekawego. Nie. Pusto. Okej, no myślałem, że jakieś dodatkowe zadanie dostaniemy od niego, ale chyba nie. Nie pamiętam, czy zwiedzałem już to pomieszczenie, tą piwniczkę. Nie, nic nie ma. A tutaj, aha, okej. Chciałem powiedzieć, że tutaj były drzwi, ale, ale widzę, że dalej są. Czyli nic się nie zmieniło tutaj. Za to zobaczymy, czy tu na poddaszu znajdziemy coś, jakiś ekwipunek, coś ciekawego. To chyba była jakaś kamizelka, jeżeli dobrze pamiętam. Albo ta kamizelka była dalej w domku gdzieś. Tylko teraz tak, spróbujemy się tam dostać. Okej, mam nadzieję, że nie będzie z tym problemów. O, gałęzie w oczach. Nieprzyjemne uczucie. Ale damy radę. Hmm. Wiecie co? Ja nie wiem, czy my to przeskoczymy. No cóż, spróbujemy. Wybierzemy się, wybierzemy sobie najwyższy punkt. O. I... I jedziemy. Okej, udało się. Eee, chyba nawet nic nie straciliśmy. W sensie życia. Dobra, teraz jak tutaj się dostać? Tutaj widzę, że nie ma żadnej przerwy w dachu. Tutaj też nie. Może tędy? Uda nam się przycisnąć? Nie. A to ci psikus. Załatali dach.
И что же на собой ждать?
Chyba tak. Chyba jednak tutaj się nie dostaniemy. No trudno. Nasz wysiłek poszedł na marne. Okej. A tego w ogóle tutaj nie było w pierwszej części. Czyli najwyraźniej później to rozbiorą. Składzik drewna. Okej, niech będzie. Czy coś jeszcze chcemy w tej wiosce? Chyba nie. Już tu chyba nic nie mamy do roboty ciekawego. E, zaraz jeszcze tylko sprawdzę. No mamy tutaj jakieś postacie ważniejsze. Mamy przewodnika i mamy, mamy, mamy... Kto to jest? Kto to jest? E, wierzcie lub nie, ale w dalszym ciągu nie kupiłem myszki nowej. Także sterowanie może być trochę kiepskie. Ale w końcu się za to wezmę. Dobra, nie mogę nawet zobaczyć, co to jest, ale podejrzewam, że jest to, że jest to... No nie wiem, powiem wam, że nie wiem, nie mam pojęcia. Trochę to wygląda jak mechanik, ale mogę się mylić. Ale to chyba wilka pokazuje. A wilk raczej nie wydaje się być mechanikiem. Tam się ktoś kręci po domu, ale nie, dobra, stalker. No dobra, okej, żeby już dłużej nie, nie paplać tak bez sensu, to wyruszmy w takim razie po, na drugą stronę wiaduktu kolejowego. E, trzeba tylko się upewnić, że nie mamy tutaj do czynienia z żołnierzami. Nie, oni są daleko. I oddzielają nas jeszcze od nich psy, także w razie czego zajęliby się tą sforą zamiast nami, więc mielibyśmy w zapasie e, jakiś czas na ucieczkę. No, znajome tereny, znajome terytorium. Mm, właśnie, tutaj była anomalia. Czy jeszcze jest? Tak, jest. Chyba nie w tym samym miejscu, albo i w tym samym. Nawet druga anomalia jest. Okej, czyli trzeba uważać na tym moście. Na wiadukcie, pardon. I, i, i... O, czy mi się wydaje, czy wejście było z innej strony? No okej, wszystko jest tu możliwe. Dobra, jakiś schowek. I pusty, niestety szkoda. Okej, nic ciekawego tutaj nie ma. A tam mamy całe statko wesołych świnek. Dzików. O, chwila, chwila, co tam jest? Jakieś ognisko? Czyżby to byli stalkerzy? Tak wyglądają na stalkerów. Cholerne kółko.
Pomóż, chłopie. Armia tłucze kolegów stalkerów.
Co się dzieje? Okej, no to im pomożemy.
Nie możemy ich powstrzymać. Szybciej.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Gdzie to jest? Tam gdzieś pokazuję, dobra. Przystanek. No tak. Zapomniałem na moment, gdzie jest przystanek. Ale już sobie przypomniałem. Dokładnie tak. Uuu.
Zabijają naszych.
Anomalia, anomalia.
Gdzie jesteś?
Uwaga, uwaga. Przebiegniemy? Dobra, dało radę. Okej, to wy wzywaliście pomoc?
Teraz na pewno im dokopiemy.
Okej, dobra. Znaleźć skrytkę, znaleźć skrytkę jakąś. Osłonę. Wow, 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 wow. <laughs> Okej, to było nieprzemyślane. Cholera. Okej, okay, zdaje się, że im nie pomogłem. Niestety. Dobra, jeden jest. Tam jeszcze zostało trzech przynajmniej. Kurczę. Eee, to nie wróży nic dobrego, skoro im nie pomogliśmy. Wyjdź, wyjdź, pokaż się. Nie wiem, czy ten krzew jest jakiś kuloodporny, ale na pewno albo powstrzymuje kulę, albo je zagina. Dobra, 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 dobra. Dostał w końcu. My też dostaliśmy. Amunicja się skończyła. No tak, cudnie. Po prostu przepięknie. Całą amunicję wytraciliśmy na jednego gościa. No prawie całą, ale w... patrząc na ilość trupów, to raczej myślę, że pozbieramy coś jeszcze. O, dobra, dobra, dobra. Powoli, powoli, powoli. Spróbujemy. Udało się? Nie udało się. Okej, pokaż się. Pokaż swoje ryło. Wiem, że tam jesteś. Byłeś. Dobra, piękna akcja. To mi się podoba. E, żebym jeszcze tylko sprawdzę, jak stoimy z apteczkami. Z apteczkami krucho, bandaży trochę więcej. E, w, właśnie, w każdym razie musimy znaleźć lepszą ochronę. Dobra, my tym nic nie zrobimy. Dobra, szybko od przeszkody do przeszkody trzeba skakać. Czy on dostał? Nie, leży jeszcze gdzieś, albo jest. Okej. Czy on tam... Dobra, trzeba go będzie zajść, bo nie wiem nawet, czy został ranny, czy jeszcze dycha. Nie, nie żyje. Okej. No cóż, to była masakra stalkerów. Nie, jeszcze... Żyje.
Okej. Chciał skubaniec nas zaskoczyć, ale mu to nie wyszło na szczęście. I okej, odzyskamy przynajmniej trochę amunicji, bo tak patrząc na tą walkę, to chyba szacunku stalkerów nie, nie zyskaliśmy żadnego. Okej. Nie mamy żadnych informacji. Zobaczmy, jak stoimy u stalkerów. Okej, na razie stalkerzy są do nas, no powiedzmy neutralni są w stosunku do nas, ale bardziej na stronę wrogów. Szala się przechyla. Okej, zobaczmy, co ty miałeś tutaj za broń. Kałasznikow. Eee, zostawić sobie czy nie zostawić? To może być trochę warte w sumie, tam już za torami. Eee, będziemy mieli technika. Będziemy mogli wszystko tutaj pozbierać i ewentualnie naprawić, co będziemy chcieli, albo sprzedać. Też można, czemu by nie. Eee, czekajcie, czekajcie, niech no tylko spojrzę, jaką amunicję potrzebuje Viper. Pewnie dziewięć dziewiętnaście, tak jest. Może ten pistolet... Nie. Myślałem, że potrzebuje amunicji dziewięć dziewiętnaście. No niestety. No proszę, mamy jednak jeszcze trochę amunicji. Okej, to się dałem... To się sam wrobiłem. Tak. Dobra, zaraz to sprawdzimy. To cokolwiek to jest. Jakaś obora? Stodoła? Bardziej chyba stodoła. Okej, bandaże, amunicja i, i, i kolejny kałach. Nie będziemy zbierać wszystkich kałachów, tylko tyle, żeby po prostu je opróżnić z amunicji. I na razie wybierzemy ten, który ma najmniejsze... Na pewno nie ten. Ten, który ma najmniejsze zużycie. Dobra, na razie zostaniemy przy tym. Okej, gdzie tu są jeszcze jakieś trupy? Tutaj. Dobra. Jeszcze tam widzę gdzieś przy krzaczkach. Tak jest. No to już nasi. Już nie wiem, czemu mówię nasi, bo właściwie nie, nie należymy do żadnej frakcji. Ale może dlatego, że w sumie człowiek tak się identyfikuje ze stalkerami, ponieważ był takim w pierwszej części. W sumie dalej jesteśmy stalkerem, jakby na to nie patrzeć, tylko tyle, że nie jesteśmy zrzeszeni z nikim. No dobra.
Okej, tutaj jest obrzyn. Tak jest, obrzyn. Nie. To jest obrzyn czy nie? Nie, no zwykły obrzyn. Strzelba. Nie jest dużo warta, więc nie będzie nam potrzebna, bo tylko będzie nas obciążała niepotrzebnie. I tak już mamy dwa kilo ponad stan. Okej. Czy tego pana sprawdzałem? Chyba tak. Tak jest. Ktoś jeszcze? Nie. Wszyscy. No dobra. Ciekawe, czy tam są bandyci. Okej, nikogo nie widać, ale to nie znaczy, że nikogo tam nie ma. Zawsze mogą się ukrywać, spryciule. A czy ciebie przeszukałem? Nie, no popatrz, umknąłeś mi. Bogdan Dziki? Bogdan Dziki. No cóż. To już teraz jest Bogdan martwy. No i dobra, zobaczmy, co się tutaj znajduje. Raczej nie wróżę, żebyśmy coś tutaj znaleźli ciekawego, ale przeszukać zawsze można. No proszę, granat, więc jednak coś przydatnego mamy. Schowek. Schowek, no jednak, jednak coś jest, okej, myliłem się. Jednak coś tutaj mamy. To jest do Kałasznikowa amunicja przeciwpancerna, tak dobrze mówię? Tak jest. Przeciwpancerne pociski i zwykłe. Dobra. Um, I to chyba wsio. Tutaj pamiętam, że była anomalia, ale nie, już chyba jej nie ma. Albo inaczej, jeszcze jej nie ma. No dobra, skoro to już wszystko, to możemy przejść na drugą stronę torów. Tylko teraz tak, pytanie, jak my to zrobimy. Czy, czy zrobimy to tędy, czy tunelem? Zaraz się rozeznamy w sytuacji, zobaczymy co i jak. I wybierzemy odpowiednią drogę. Okej, żebyśmy tutaj teraz nie spadli, spróbujemy wejść tutaj. Jeśli za bardzo się wychylimy, to jeśli ktoś tam jest, to konkretnie żołnierze, to nas pewnie zobaczą. Tak, nie, to są stalkerzy. Okej, to są stalkerzy, więc chyba można im zaufać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Myślę, że nie będą wymagali opłaty, tak jak żołnierze, ale kto wie. Kto wie, kto wie. Nie należymy do nich w sumie, do żadnej grupy, także mogą od nas tego wymagać. Już się przestraszyłem, że to jakiś gość stoi. A, z karabinem.
E, słyszę jakiś szum i nie wiem, czy to nie jest jakaś anomalia, ale chyba nie. Okej. No dobra, zaraz się przekonamy, czy będą chcieli nam wsadzić kulkę w łeb, czy nam pomogą i bezproblemowo przepuszczą. Okej, nie wiem skąd te skoki gry, może dlatego, że jednocześnie nagrywamy. Tak, tak, to ja.
Słucham.
E, czy mogę tędy przejść? Okej, wygląda na to, że tak. E, czego tu pilnujecie? Strzeżemy nowego terytorium stalkerów. Ale jak to nowego? Idź do bazy i tam zapytaj. Jestem zajęty. No dobra. No to do zobaczenia.
Mów.
Tu mamy stary most rozwalony. Okej, chyba nie będzie z nimi problemów. A może będzie? Nie, chyba nie. Okej. Uuu. A tu mamy jakiś rodzaj anomalii. Pamiętam, żeby, żeby tam się, żeby tutaj się dostać w ogóle do tego, to trochę było kombinowania. Już teraz dokładnie nie pamiętam, jak to... Jak tam... Wow, gdzieś jest jakiś trup? Nie. Nie pamiętam teraz, jak tam się dostać, ale... Ale myślę, że to rozgryziemy w niedługim czasie. Eee, tam był chyba jakiś dialog odnośnie tego. Nie wiem, czy ktoś inny mi udzieli jakiejś informacji. Halo, kolego? Okej. Okej, raczej mi nikt nie powie, co to jest, ale nie szkodzi. Myślę, że dowiemy się tego z jakiegoś zadania. Także nic straconego. I dochodzimy, moi drodzy, do bazy stalkerów. Wciągnę jeszcze broń, bo nie, nie wiadomo, co się zdarzy po drodze. I cały czas gra przycina. Niedobrze. No dobra, jesteśmy tutaj w miarę bezpieczni. Jest ok. I będziemy mogli ponaprawiać sprzęt, ewentualnie sprzedać to, co, to, co zebraliśmy. Zregenerujemy siły i ruszymy dalej. A właściwie zobaczymy, co mają tutaj nam do zaoferowania. Czy czasem jakichś zadań nie będziemy mieli.
Zamieniam się w słuch.
Prywiet, prywiet. Witka spust, tak? Dobra. Gdzie my mamy się udać tak w ogóle, bo...
Stary, naczekaliśmy się tu na ciebie, leć do szefa biegiem.
Eee, dobra. Tam mi pokazuje. No to idziemy. Tylko gdzie tu są drzwi? Tu są drzwi, okej. Już ładnie otwarte. Tak na nas czekali.
Okej, ty chyba jesteś szefem. A, tak, pamiętam cię. Ojciec Walerian. Wąsacz. Dobra.
Здорово, наемник!
Jak leci, najemniku?
Не часто вас на
A powoli, powoli.
Rzadko cię widujemy w kordonie.
кордоне встретишь.
Co cię tu sprowadza?
Чем пожаловал?
Przychodzę od Sidorowicza, towarzyszu.
От Сидоровича, говоришь?
Od Sidorowicza mówisz?
Mhm.
Значит, и про командира в курсе, да?
To i o dowódcy też słyszałeś?
No, co nieco
Расскажу тебе все по
Dobra,
słyszałem.
порядку.
będę szczery.
Работали мы с военными.
Współpracowaliśmy dawniej z armią.
Они обеспечивали транзит грузов через блокпост и помогали с информацией.
Oni przepuszczali nasze towary przez placówkę i dawali nam dobre informacje. A my im nieźle płaciliśmy za ich usługi.
Ну, мы им за это платили отступные. Потом выяснилось, что командир, скотина, работал не только с нами, но и бандитам информацию сбрасывал.
Później dowiedzieliśmy się, że ten fiut dowódca robił na dwie strony. Nadawał bandytom nasze ruchy.
Na dwa baty się mówi.
Под конец до того обнаглел, что двоих наших продал в рабство, на свалку.
Potem jeszcze sprzedał dwóch z nas jako niewolników na wysypisku.
Тут у нас последнее терпение
Tego już było za wiele.
No faktycznie, brzydki z niego pan.
лопнуло.
I co, zaatakowaliście wojsko pewnie.
Да, ну, спороли горячку.
Tak, trochę nas poniosło.
Теперь никак не придумаем, что делать.
Pojęcia nie mam, co teraz robić.
Командир сейчас у нас в заложниках, ну как гарантия того, что военные не накроют нас с вертолета.
Wzięliśmy dowódcę na zakładnika, żeby nam armia nie zrobiła z tyłków jesieni średniowiecza tymi śmigłowcami.
Только, получается, убить не можем, ну и отпустить тоже никак.
Nie możemy go zabić, ale puścić też nie możemy.
Да и этот, он хитрая сволочь, чувствует, что нужен нам живой, на уступки не идет.
Cwany skurczybyk wie, że potrzebny jest nam żywy i nie pęka ani trochę.
А ведь только он знает, где
No właśnie.
Kłopot w tym, że tylko on wie, gdzie jest schowany łup.
спрятан нужный хабар. Если мы этот хабар Сидоровичу не доставим, Сидорович с нами больше никаких дел вести не будет.
Jeśli nie dostarczymy łupu Sidorowiczowi, nie będzie z nami robił interesów.
Aha, no to faktycznie ciekawa
Gdybyśmy mogli zmusić
Если бы нам
sytuacja.
tego trepa do gry na naszych zasadach, sprawa wyglądałaby zupełnie inaczej, możesz mi wierzyć.
удалось сломить вояку и узнать, где спрятан хабар, это разрешило бы ситуацию.
No dobra, w takim razie pogadam z nim, może się złamie i powie, gdzie jest walizka z towarem, chociaż wątpię. Pewnie trzeba będzie go jakoś specyficznie, specyficzną metodą złamać, ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, gdzie on jest? Jest w drugim budynku. Dobra, moi drodzy. Myślę, że przesłuchamy gościa w następnym odcinku. A póki co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!